To był najbardziej nieudany historyk, jaki kiedykolwiek został chyba rozegrany w Hearts of Iron cztery. Zapraszam was serdecznie do oglądania, bo no czegoś takiego nigdy nie widzieliście jeszcze chyba. Dziwne, skapitulowali, moi drodzy, szybciej, szybciej skapitulowali Holandię niż Polskę podczas tej ofensywy, a Polska zdobyła, moi drodzy, Olsztyn i idzie ofensywa na Królewiec, nie? Tak naprawdę. Ale tutaj już przyjechały chyba tanki? Nie, tu jest kawaleria, co jest? A, to jest jakaś kawaleria z górskimi, ale cwaniaczki, dobra. Belgia dołączyła do aliantów, moi drodzy, i tutaj raczej Niemcy będą mikro, nie? Lecieć. Bronią sobie tutaj powietrza. Tutaj będzie lecieć ta... Uuu, tanki lecą, moi drodzy, nie do zatrzymania są. Deutsche Tanken, Soldaten, machen, zusammen nach Hausen. Będą przebijać, nie? Francuzi oczywiście będą skapowani dosyć szybko, bo jest to bot, tak naprawdę. Belgia już kapituluje, więc Francja też będzie brana, później prawdopodobnie Polska i będziemy obserwować, co się dzieje się w Afryce. E, tak naprawdę. Tym bardziej, że alianci przygotowali wojska w rejonie Afryki. Są tutaj zmechy od Kanady i są różnego rodzaju, moi drodzy, u, dywizje czołgów ciężkich, na przykład yy, takie, nie? Bardzo niekulturalna nazwa. <laughs> Bardzo niekulturalna nazwa i no, co mogę powiedzieć, przerąbane. Czekamy. Francja standardowo, no zero oporu, no bo specjalnie nie dawaliśmy gracza. Zobaczymy, czy Anglia będzie się w stanie wybronić. Polacy chyba robią desant. Czy co tu się dzieje w ogóle? Polska to w ogóle chyba zaraz Królewiec zdobędzie. Uuu, bo dokrążył dwie dywizje czołgów, moi drodzy, yy, ciężkich. Oh my god. O mój Boże, bot okrążył we Francji dwie dywizje tanków i je puszuje. Co jest? Nie, no panowie, albo to uratują, albo to będzie naprawdę yy, X P P. Nie no, uratowali, uratowali. Wyciągnęli. Francuzi desant na Dunkierkę, chłopie. Zobacz. Nie no, Francja to jest mistrz świata. Wyszli totalnie z frontu, żeby przepłynąć do Dunkierki. Boże, te boty... W... Znowu okrążenie! Co się dzieje w Rouen? Co tu się w ogóle wydarzyło? Nie no, oni wybili im dwie dywizje pancerne czołgów ciężkich. Co ty gadasz? A Francją gra Botengo. Co tu się dzieje, nie?
A na eneba kropka com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie.
A, jeszcze jest ten czołg. Się trzyma. Oj, przy co oni okrążyli ich bot tutaj z tyłu? Co tu się dzieje w ogóle? Jakim cudem ich bot okrążył tutaj ich ofensywę? Co się dzieje, panowie? Mamy problemy i mamy zgrzyty w frakcji oś. Robi się, moi drodzy, problemek. Okej. Tutaj coś... Oj, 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 to źle wygląda dla panów z osi. Ba... Uj, bardzo źle. Co tu się dzieje się? Okrążyli... Jezus, co jest? Panowie, co tu się dzieje we Francji? Co tu się dzieje we Francji, panowie? Co tutaj się dzieje? Nie jestem w stanie tego opisać, co się wydarzyło. Czy Francja O P?
Pamiętajcie tylko o zostawieniu lajka i zasubskrybowaniu kanału, jeżeli tego nie robisz, a ja już wam nie przeszkadzam w oglądaniu.
Niemcy nie mają tanków, muszą podwerbować więcej dywizji piechoty, więcej Tanków, więcej wszystkiego. Jest tu problem, nie? Jest tu giga problem. Niemiecki front się załamał we Francji, panowie, a Sowieci czekają i się przygotowywują. Jezus Maria, ile tu jest dywizji. Ponad sto sześćdziesiąt dywizji na wózkach inwalidzkich czeka już, moi drodzy, na przejazd. Polska nieskapitulowana. Co tu się dzieje się? Niemieckie lotnictwo musi wejść do akcji, jest źle rozstawione tutaj. Nie ma na Belgii jeszcze lotnictwa. Jest problemek, moi drodzy. Jest problemek ogromny. Francuskie boty robią orkę, nie? Klika z Kuang skapituluje. Japończyk, jak to wygląda? No Japończyk z Chińczykami się bije, walczy. Niemcy ruszyły na Polskę. Prawdopodobnie będzie tutaj... Ej, Polacy puszują. O, jest przeniesione lotnictwo nad Belgię i jest wybijane wojska francuskie są teraz. Dobrze, moi drodzy, Fra- Niemcy po lekkich problemach, że tak powiem, obudzili się dosłownie. Niemcy się przebudzają po dosłownie lekkich problemach tak naprawdę i idą do przodu. Będą chcieli skapować za wszelką cenę Francję. E, tak naprawdę. Tymi czołgami, e, moi drodzy, ciężkimi. Gospodarka Rzeszy wygląda średnio na jeża. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało w praniu. Czołgi średnie dopiero zaczynają być produkowane, więc e, no, czterdziesty rok mamy, panowie. Polska wyszła z kontrofensywą na północy. Polacy, moi drodzy, zdobyli Koszalin. Polacy zdobywają Koszalin, okrążyli dwie dywizje piechoty pod Gdynią. Takie rzeczy się dzieją. I, a Niemcy dążą do usilnego skapowania Francji, żeby zwolnić wojsko na Polskę, żeby wyczyścić tam teren, nie? Bo to będzie giga duży problem. Ruszają coraz dalej. Lotnictwo, czerwone niebo. Nie wiem, czy nawet będą potrzebować dużo. Anglicy lotniczo wspierają w powietrzu Francję, co ciekawe, ale Niemcy tutaj raczej będą szli powoli do przodu. Na początku Francja, później przyjdzie czas na Polaków, czyli taki reverse swap z wo- Jezus, Polacy wybili te dwie dywizje w Gdańsku. Panowie, historyk. Czy Wielka Polska zmieniła losy historyka? Francuzi robią kontrofensywę, ogromny attrition, panowie. Nie wiadomo, czy Niemcy pójdą dalej, kurde. Teraz będzie kapik. Niemiec się obudził, ale tutaj się wycofują po kontrofensywie. Będzie kapik, będzie kapik Francji, ja to czuję, nie? Jest lotnictwo. Nie, lotnictwa nie ma. Bardzo mało myśliwców mają Niemcy. Co ciekawe. Chyba oszczędzają myślnictwo, albo myśliwce, albo nie wiem, nie? Jest ofensywa, Niemcy czerwone dymy, Francuzi dosyć średnio się trzymają, ale mają dużo, nawet Polacy do Francji przybyli. Jezus, co się dzieje? Panowie! Panowie! Panowie, bo Polacy zaraz będą w Berlinie! Halo! Oni zdobywają Królewiec! Przecież Polska ma tu dominację powietrzną. Co to się dzieje, panowie? Polacy zaraz będą w Berlinie, nie? Polacy zaraz będą w Berlinie, ale przebijają się tutaj Niemcy. Co się dzieje? To będzie naprawdę niezłe wyzwanie, nie? Yy, tak naprawdę dla Niemców będzie ciężka sprawa. Związek Radziecki tylko siedzi pewnie i czeka, nie? Tak naprawdę. Na gigagojdę. Zobaczymy, czy dadzą radę kogoś skapować. Okrążenie wojsk francuskich na północy. Yy, czyli tutaj się już będzie powolutku coś zmieniało. Już lotnictwo się pojawiło nad Francją. Mm, jest Lille zajmowane i tu będzie czyszczona północ, e, tak naprawdę i metodycznie Niemcy do tego pójdą. O właśnie, mamy kapitulację Wielkiej Francji wolnej i teraz prawdopodobnie Niemcy z, będą zmierzali już na granicę z Polską, żeby wyjaśnić sprawę, tym bardziej, że Polacy prawie dojechali pod Berlin, panowie.
Prawie Polska zdobyła Szczecin, ale tutaj już Warszawa. Tutaj jest w ogóle jakieś giga przebicie w Czechach. Co się dzieje? Polska w natarciu, moi drodzy. Najbardziej esportowe historyki tylko, moi drodzy, na K R L. Jest przebicie Wielkiej Polski w Czechach. Włochy zostają wezwane do konfliktu razem ze Słowacją, ze wszystkimi. Polska została odcięta w Ostrawie. Chwała Wielkiej Polski jest wieczna, moi drodzy. Nie daliśmy rady i bo, pa, panowie, Polacy idą na Pragę. Czy Polacy wyzwolą Pragę? Co robią Deutsche? Deutsche mają parędziesiąt dywizji, nie używają ich jeszcze w Polsce. Jest kapitulacja Chin. To jest bot na Polsce, ale obronił Warszawy. Bot na Polsce zachował się lepiej niż Sikorski z Mościckim we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku. I taka jest prawda historyczna. Seryjnie. Panowie, główny trzon niemieckiego natarcia został złamany w Łodzi i polski bot z francuskim odcinają kolejną ofensywę Niemiec, nie? W sensie, mi się wydaje, że jeżeli nie, Niemcy już zmierzają czołgami, już zmierzają czołgami, no powiem tak, niemiecki prestiż strasznie ucierpiał obecnie, yy, tak naprawdę. Muszą odbudować to jakimiś spektakularnymi akcjami, czy to w Związku Radzieckim, czy coś, bo jest, moi drodzy, nieciekawie. Alianci też atakują Afrykę, tak naprawdę. Włosi w Afryce, nie wiem, czy sobie poradzą. Polacy jednak e, zostali okrążeni pod Łodzią. Niemcy odwrócili tą sytuację kompletnie mm, i będą prawdopodobnie teraz tą Polskę zajmować, ale tutaj musiały wjechać czołgi, bo e, wydarzyło się tak, jak się wydarzyło, nie? Łódź zostaje zajęta mm, kompletnie. Czołgi wyjaśniły tutaj sprawę, nie? Francuski bot otwiera front na południu Francji, w Nicei. Francuskie czołgi wjeżdżają i, moi drodzy, co się tu dzieje się w ogóle? Francja, make France great again. Francuski bot obudził się i francuski bot jeszcze prowadzi natarcie w Afryce, nie? To jest w ogóle hit. Co się tu dzieje, panowie? Niemcy są szarpane z każdej strony i jeszcze Polska istnieje. Jeszcze Polska nie zginęła, panowie, nie? Tak naprawdę. Jeszcze Polska nie zginęła. Tutaj jest puszyk powolny na Polskę. Muszą tą sprawę rozwiązać jak najszybciej. Jezus Maria. Dlaczego Włoch nie interweniuje? Panowie, tutaj jest wszystko zabezpieczone. Francuzi nawet w Albanii robią totalny dym. Panowie Francuzi, Albanii zrobili dym, nie? Dywizjami pancernymi. Co się dzieje się? Wolna Francja tutaj zostanie zepchana. Uuu, Polska już została przerwana. I tu już będziemy dążyć. Płock upadł. Najsłynniejsza komenda w naszym kraju właśnie została zdobyta przez wojska Wehrmachtu. I panowie, z tego co widzę, to będziemy już się przyszykowywać. No musimy się przyszykować na kapitulację Polski definitywnie. E, tak naprawdę już będzie kapitulu-, kapitulacja. Alianci robią desant. Dywizje, e, moi drodzy, australijskie dywizje Marines zajęły Bengazi. Czy to będzie porażka wojsk osi w Afryce? Powiem wam szczerze, na to wygląda. E, przybyły dywizje pancerne niemieckie do Afryki, które są kompletnie niezaopatrzone. Jest tu ogromny, ogromny problem. I w Bengazi stoi sześć dywizji nowozelandzkich Marines, moi drodzy. Oj, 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 nie wygląda to dobrze dla Rzeszy, tym bardziej, że Rzesza nie może więcej resursów przekazać do Afryki, ponieważ dopiero odbiła Olsztyn i dopiero teraz będzie przygotowywała się do szturmu na Warszawę, więc to nie wygląda zbytnio imponująco. Trzeba uważać, tutaj zaopatrzeniowo dla osi jest problem. Powietrznie wygrywają alianci w Afryce.
Co ciekawe, Włosi nie są w stanie tutaj powalczyć, chociaż no bilans jest nawet ok, nie? Lotniska mają, zaopatrzeniowo jest problem, bo alianci topią te konwoje, które starają się dotrzeć do Afryki. E, dopiero po kapitulacji Polski, takie jest moje wrażenie, zobaczymy jakieś grubsze akcje w Afryce. E, tym bardziej, że alianci teraz, moi drodzy, nie kierują żadnych zasobów do Polski. Ta Polska broni się sama, przedłuża, że tak powiem, swoje istnienie i właśnie w tym momencie kapituluje. I to jest coś, czego potrzebowała frakcja osi, kapitulacja Polski, uspokojenie sytuacji w Europie, e, tak naprawdę po rozbiorze, rozepchania tych wojsk francuskich, e, tak naprawdę, uratowanie troszeczkę swojego wehrmachtowskiego, że tak powiem, prestiżu. Zobaczymy, co tam będzie się działo z lotnictwem. W Afryce ogromny problem, ogromny, moi drodzy, Niemcy uciekają z Włochami z Afryki. Afryka wygląda na to, że zostaje odpuszczona e, w ogóle bardzo szybko. siódmego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego roku wojska Rzeszy zostają wypchane. I alianci, zobaczcie, mają tyle zmechów, tyle dywizji Marines, żeby uderzać w to, że tak powiem, miękkie podbrzusze Europy, w te Włochy. I tutaj zadaniem Włoch będzie obronienie się, nie? E, tak naprawdę. I nie wiem, czy oni dadzą radę to zrobić, ale Afryka została definitywnie przegrana przez oś. Alianci zdominowali kompletnie. Jest push obecnie na te resztki dywizji francuskich, ale ja wam gwarantuję wam, że alianci będą organizować masowe desanty na początku operacji Barbarossa na Włochy. To będzie wymęczenie. Niemcy muszą stanąć na nogi, jak głupio to nie zabrzmi, wziąć się za siebie, ubezpieczyć Europę, ubezpieczyć te Włochy. Włochy muszą podnieść poziom i naprawdę zabezpieczyć wszystko, bo alianci będą siedzieć, kąsać, kąsać i jeszcze raz kąsać. Grecja dołączyła do frakcji aliantów. Wojsk Rzeszy tutaj nie. Wojsk Rzeszy zero. Włosi nie mają nawet dywizji. Jugosławski bot stara się, moi drodzy, obronić tę prowincję. Robi się ogromny, ogromny problem, nie? I Rumunia tutaj, moi drodzy, dysponuje piechotą na operację Barbarossa, ale nie wiem, jak widzę Sowieta, Związek Radziecki i dwieście trzydzieści siedem dywizji piechoty na wózkach inwalidzkich, gotowych do przejechania się po Europie, to powiem wam tak całkowicie szczerze, że wygląda na to, że ta operacja Barbarossa może być bardzo mocno jednostronna. Lecz zobaczymy jeszcze, nie... Uuu, alianci, moi drodzy, Marinsi z Nowej Zelandii wjeżdżają, moi drodzy, w Sycylię i to już jest jednoznacznie pokazane, kto tutaj będzie na polu bitwy dominował. Włochy zostają oskrobane, włoskie południe zostało zdobyte Marinesami. Eee, problem, problem ogromny, ogromny dla Rzeszy. Utracenie Sycylii jest tragedią. Eee, tak naprawdę wielką tragedią. Niemcy wysyłają dwadzieścia parę dywizji. Nie wiem, czy to będzie miało sens, tym bardziej, że jestem święcie przekonany, że alianci zrobią desant na plecy, nie? I będą starali się te wojska odciąć albo okrążyć. Nie wiem, co się dzieje we frakcji niemieckiej. Potrzeba tam definitywnie pomocy. E, Się, bo będzie bardzo źle podczas operacji Barbarossa. Oj, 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 moi drodzy, ja tutaj widzę aliancki desant, nie? Czuję go. Czuję aliancki desant gdzieś. Nie wiem, czy Włochy utrzymają, moi drodzy, mm, tak naprawdę Sardynię. E, po upadku Sycylii, powiem wam szczerze, wszystkiego się spodziewam, tym bardziej, że widzę skupisko wojsk osi na południu e, i widzę pustkę, puste Włochy. Jestem święcie przekonany, że tutaj zaraz wjedzie sześć dywizji jakiś na Rzym i jest koniec, i jest po Włoszech, nie? I nie dojdzie do Barbarossy. Możliwe to jest bardzo, bardzo możliwe. Tym bardziej, że w Grecji, no osi idzie, moi drodzy, średniawo, mocno średniawo. Mają bardzo dużo, bardzo dużo do nadrobienia i bardzo dużo mocno przemysł niemiecki musi zostać. Upadek Rzym. No i tak jak mówiłem, panowie, i tak jak mówiłem, jestem, tak jak mówiłem, no. Co tu się w ogóle dzieje, to ja nie jestem w stanie tego opisać słowami języka polskiego, naprawdę. Alianci zdesantowali się na Rzym, który stał pusty od roku trzydziestego dziewiątego. No kto by mógł pomyśleć, nie? Że niezabezpieczenie tego terenu będzie równało się z utratą go. Yy, I alianci sobie płyną, stary, normalnie yy, rozerwali Włochy, nie? Na yy, Włochach gra Polish Husar yy, Jacek Bartosiak. Widzę, że jest to nob, w sensie tak mi się wydaje po tym, co zobaczyłem. Yy, zawsze kończy się w ten sam sposób, yy, czyli na pierdoleniu, a później jak przychodzi to do czego, żeby zweryfikować swoje umiejętności, to tak to się, moi drodzy, kończy. Klasyczek, powiedziałbym wręcz El Clasico, nie? Eee, tak naprawdę, ale ja jeszcze nie przekreślam e, tutaj, moi drodzy, osi. Trzymam za nich mocno kciuki, tym bardziej, że w osi graczy jest mniej niż w aliantach, więc tutaj alianci mają większe, że tak powiem, collaboration, e, więcej mogą współpracować. Włochy się odbijają, zobaczymy. E, nie rozumiem, e, panowie, alianci, w sensie Niemcy, muszą dominować nad Włochami lotniczo, bo inaczej będzie patologia, nie? W sensie Włosi są air controllerem z tego, co widzę, i mają zero ropy, nie? Więc powiem wam szczerze, mm, to tak jakbyś ko- siedział koło osoby niewidomej na przykład i mu mówił, ty widzisz, widzisz, popatrz, popatrz. To mniej więcej ma taki sam sens, e, tak naprawdę. Zabawnie się troszeczkę na to patrzy, ale no, że tak powiem, chyba w Europie będziemy mówili po rosyjsku, z tego co widzę, tak naprawdę. O, włoska flota wypłynęła bez ropy, moi drodzy, z portu. Zaraz prawdopodobnie zostanie zmasakrowana, e, tak naprawdę. Zobaczymy, jak, jak to będzie wyglądać. Niemcy zabezpieczyły teren. E, Włosi zaczęli importować ropę. Nie mają od kogo w ogóle, ale zaczęli już importować. Rozpoczynają się produkcje. Bardzo duże problemy w osi, nie? Chłopaki, bardzo duże problemy. Alianci tutaj nie dają im, moi drodzy, chwili nawet na oddech. Z mechy wszyscy przyszli. Bułgarzy się budzą. Dopiero Bułgaria będzie wjeżdżała. Tak naprawdę. Dopiero Bułgaria wchodzi do wojny. Będzie wjeżdżać i będą czyścić Grecję, ale muszą się tutaj uratować, bo panowie, no niemieckie czołgi muszą tu przyjechać, nie? Węgierskie czołgi nawet tu są. Mobilizacja wielka w osi, tak naprawdę. Z mechy wszystko, motokałach, moi drodzy. Yy, czyli w sensie, że ja niby na wózku, moto, no nie, niekoniecznie, tak. Jezus się z Nazaretu. Boże kochany. Dobra, to ja już chyba we Włoszech to jest G G, co? Tym bardziej, że moi drodzy, Nowa Zelandia ląduje w Neapolu. Tak naprawdę. I się rozchodzi kompletnie, nie?
To już jest, moi drodzy, przed operacją Barbarossa zostały Włochy wyłączone z wojny. Grecy odbili Albanię z Anglikami. O mój Boże. Grecy odbijają Albanię z Anglikami i atakują dalej Bałkany. Co tu się dzieje? Naprawdę alianci narzucili takie tempo rozgrywki, że naprawdę, nie? Rozerwali dosłownie tą oś. I mamy wojnę domową. W Republice Włoskiej alianci tego dokonali, panowie. X P P. Alianci tego dokonali. X T. Olbrzymie. Mamy odcięte wojska francusko-angielskie. Panowie, to nie jest ostatnie słowo, ale praktycznie wszystkie samoloty chyba Rzeszy poszły do wora teraz. Jakieś takie mam po-, ukryte wrażenie, że alianci stracili, ca-, w sensie oś straciła całe lotnictwo praktycznie. To będzie naprawdę problem teraz. Ale Niemcy idą dalej, odbijają, nie poddali się, chwała im za to, nie, że walczą do końca. Po początkowych problemach, moi drodzy, jest trzymany front, jest wszystko, że tak powiem, ubezpieczane. Tak naprawdę. Grecy tutaj robią gojdę, nie? To jest nie do wytłumaczenia. Rzesza na początku musi, moi drodzy, ujednolicić front i dopiero później ruszać na Sowieta, a każdy rok dla Sowieta to jest właśnie. Każdy rok dla Sowieta, chłopaki, to będę z wami szczery. E, to jest kompletnie, e, mocniejszy Sowiet, kompletnie mocniejsze przygotowanie, nie? Ale oni nie mogą iść na Barbarossę z Włochami, które są okupowane przez aliantów i z Grecją, która im się rozlała na Bałkany. To musi być kontrofensywa, musi być... Jest wycofanie aliantów chyba z Włoch, z tego co widzę, panowie. E, tutaj wojska prawie zostały okrążone. Jest wycofanie, jest wielka bitwa. Starają się tutaj gracze zająć. E, tak naprawdę. Tu się coś, moi drodzy, mocnego dzieje. Jest, moi drodzy, przebitka. Okej, panowie, jest wycofanie się aliantów na Sycylię z powrotem. Jest powrót na Sycylię. Jest powrót na Sycylię, patrzcie. Włochy z Niemcami, moi drodzy. Tutaj będzie wejście, ale jeszcze Nowa Zelandia tutaj broni terenu, nie? No. Alianci się wycofali. Biorą ich, biorą ich, panowie. Biorą Sardynię. No przejadą już, przejadą. Uuu, leci, leci puszysko, moi drodzy. Leci, moi drodzy, desant na Rzym. Będzie zajęcie. Będzie zajęcie, alianci się wbiją. Tu będzie, będzie przerwa. Tym bardziej, że alianci mają dominację yy, powietrzną. Oni ich przejadą dosłownie tutaj. E, odbili się, proszę bardzo. Odbili, utrzymali rzymską. Raczej tutaj tankami pusza nie będzie, bo tu jest nasrane dywizji, na Bałkanach jest nasrane dywizji tak naprawdę. Uuuu. Oj, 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 panowie, wylądowało tutaj parędziesiąt dywizji, około pięćdziesiąt dywizji aliantów we Francji. No i to już jest, moi drodzy, G G. To już jest G G. G G, wyzwolenie Paryża, rząd Belgii powraca, Meksyk, Boże, myślałem, że to Meksyk, ale Rzesza wraca z wojskami. Sowieci to będzie dojazd już, no Barbarossy nie będzie, to nie oszukujmy się. Czekamy bardziej na konferencję pokojową już. Eee, tak naprawdę. <laughs> Tak naprawdę czekamy już na konferencję. D-Day w czterdziestym drugim, panowie, się wydarzył, nie? Tak na serio. D-Day się wydarzył, nie? Zobaczymy, no może jeszcze Niemcy, wiesz, zrekrutują trzydzieści dywizji pancernych, chłopie, obudzą dywizję, obudzą, wiesz, mm, że tak powiem, w sobie demona czy lwa i będzie kontrofensywa, nie? To nie wiadomo, stary, tak naprawdę. Jest kontrofensywa ze strony Niemiec, moi drodzy, jest kontrofensywa, nie? Ale desanciko leci kolejne na Marsylię, wiesz, prawo, lewo, prawo, lewo.
E, tak naprawdę. Tutaj jest nawet odepchanie i jest kontrofensywa tych niemieckich. E, Hiszpanie ratują, moi drodzy. Hiszpanie ratują z Niemcami, obudzili się, ratują troszeczkę sytuację w Niemczech, nie? Ratują Hiszpanię. Przez wysyłanie tych ochotników, tego typu rzeczy jest uratowana sytuacja trochę. E, pole bitwy jest w aliantach. Niemcy starają się troszeczkę zepchać, dopchać. Hiszpania stara się też pomóc swojemu sojusznikowi. Jest ofensywo. Jeszcze jest Japonia, która może odwrócić losy tej wojny, panowie. Hongkong upada. Będzie ofensywa na Indię niedługo japońska. Uuu, Indie się zesrały i w, w od razu Last Standa wrzuciły, chłopie. W sekundę, nie? Last Standzik poszedł, ale Indie nie zabezpieczyły północy. X D. I Japończycy sobie przechodzą po prostu tędy, nie? Do Delhi. Chłopie, ale mamy comeback. Co tu się będzie działo, stary? Japończycy M V P będą chyba niedługo. Będą ciągnęli oś do góry. Za fraki dosłownie. Holandia upada, moi drodzy. Wielka kontrofensywa wojsk niemieckich to jeszcze nie koniec, krzyknął Adolf Hitler w swoim bunkrze. Jeszcze nie koniec, to będzie walka do ostatniego Niemca. Goebbels pytał się Niemców, czy chcą wojny totalnej. I Niemcy zdecydowali się chyba, że chcą. Jest push, węgierskie tanki przechodzą przez Belgię. Mamy rewers z Francji dosłownie, identyczny, że tak powiem, scenariusz. Jest okrążenie wojsk alianckich w Dunkierce. Wielkie czołgi niemieckie i węgierskie robią breakthrough, robią przebicie. Jest tutaj, moi drodzy, jazda. Brytyjczyków starają się wymęczyć, ale kontrofensywa, panowie, Niemcy ruszyły, jest breakthrough, jest przejście. Niemieckie czołgi, panowie, robią totalny rozpierdziel, okrążona została Francja. Wojska aliantów muszą się wycofać, ja nie wierzę, oni tą Francję utracą. We Włoszech standardowo jest zablokowane przejście, Grecja jeszcze nie zdobyta. Nie wiem, może, może, zobaczymy. Rumunia dalej werbuje wojska. Yy, tak naprawdę milion manpowera w, w zestawie. Rumun powinien dowerbować, mi się wydaje, jeszcze z siedemdziesiąt dywizji, stary. Bo oni tego nie utrzymają, ale Sowieci wyglądają obrzydliwie. To będzie naprawdę ciężka wojna dla Niemiec, ale alianci zostają odbici, Hiszpan się przebija bardzo ładnie, przechodzi. Jest ciągnięcie za włosy, Franc- Francja dosłownie została odcięta tutaj i będzie wybita. Niemcy się odratowały troszeczkę, może nie we Włoszech, może nie w Grecji, ale we Francji się uratowali, nie? Hiszpania obecnie ratuje bardzo mocno oś. Naprawdę, panowie. Naprawdę hiszpańskie tanki bardzo mocno odciągnęły tutaj tą sytuację. Tutaj w ogóle, nie wiem, coś płonie cały czas, myśliwce, lotnictwo i tak dalej. Nie wiem, co będzie. Jest ofensywa w południowych Włoszech, moi drodzy, alianci troszeczkę albo wyszli, albo troszeczkę, moi drodzy, zostali złapani z gardą, ze spodniami opuszczonymi. Tutaj nawet Włochy zostają uratowane. Mm, tak naprawdę. Wyjmują ich troszeczkę i tutaj jest bardzo duże, bardzo dużo wojsk aliantów. Hiszpanie przebili, tu będzie breakthrough, tu będzie push, tu będzie się działo. Alianci też starają się robić kontrę, ale tutaj Niemcy się budzą, moi drodzy. Wielka Rzesza, mój, ale wjechało na ambicje, panowie, ale wjechało na psychę. Tak naprawdę, ale był wjaździk. Niemcy się budzą razem z Hiszpanami. Jest próba pushu, nie ma lotnictwa niemieckiego. Jest walka, uuu, strat... Jezus Maria, straty osi są ogromne. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o powietrze. Alianci tutaj kompletne dominando robią.
W Grecji sytuacja powoli się zaczyna zmieniać też na korzyść, moi drodzy, osi. Jest próba przebicia, jest próba przejścia, jest, moi drodzy, mocny push. Uuu, o Jezus, panowie, te wojska zmechanizowane zostali okrążeni, moi drodzy. Wojska zmechanizowane Kanady zostają właśnie wybite. Obecnie w kotle Niemcy się obudzili z Hiszpanami. Czy to będzie odbicie Włoch, czy to będzie ratunek dla Niemiec, czy to będzie dłuższa, moi drodzy, operacja, czy będzie wyrównanie szans też, moi drodzy, w Grecji. W bułgarskie dywizje zmechanizowane też tutaj starają się atakować, też puszują. Oczywiście zwrot akcji jest. Alianci zostaną pusznięci prawdopodobnie. Alianci, moi drodzy, robią lekki odwrót. Ogólnie z y, Meksyk się wycofuje i tak dalej. Tutaj jest ustawiony def tak naprawdę. Alianci mają tutaj ustawioną defensywę bardzo mocną. Mają okręty. Pływa tutaj co nieco. Zobaczymy, nie? Portu... Jezus. Kto wziął Portugalię do wojny? Moi drodzy, najbardziej pokręcony historyk, jaki mogę tutaj zobaczyć, nie? Tak naprawdę. Co tu się w ogóle dzieje? Tak na... Co tu się w ogóle wydarzyło, nie? Hiszpanie wrócili wojskami. Odpychają tutaj te dywizje artyleryjskie e, kanadyjskie, moi drodzy. Starają się tutaj ich po, pospychać, okrążyć. Jest, ode, odcięli ich. Odcięli ich, moi drodzy. Hiszpanie uratowali. Teraz będzie trzeba Brytyjczyków stąd wypchać, nie? O Jezus, panowie, ja tego nie widziałem, nie? Tak naprawdę, ale United States of America wyłącza właśnie z gry Japonię. Tak naprawdę. United States of America with their Marine Divisions właśnie jedzie w stronę Tokio i będzie dominować. A jak sytuacja w Europie wygląda? Oj, tragicznie. Oj, oj. Oj, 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 oj. Tu jest Hiszpania rozjechana. Ale jest push tutaj, moi drodzy, przez Grecję. Powoli. Starają się chociaż Greków wyeliminować chyba, żeby więcej woja wziąć. Oj, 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 jest desant na Barcelonę. Ale jest wejście i wyjście z portu, nie? Panowie, Nowa Zelandia po prostu podmęcza. Przepraszam bardzo, no Nowa Zelandia podmęcza, moi drodzy, masowo. Oś. Jest podmęczanie, że desancik tu, desancik tu, desancik tu i oś musi na to wszystko reagować. Jest przebicie tego frontu w Hiszpanii, zobaczymy. Nie wiem, może to odwrócą, chociaż wątpię, no. czterdziesty trzeci rok. Ja już bym to uznał jako zwycięstwo aliantów kompletnie. Alianci wygrali, moi drodzy. Tym bardziej, że Sowiet, zobaczcie. Sowiet to jest, o Jezu, bestia, tak naprawdę. Dywizji pancernych to Sowieci mają ponad osiemdziesiąt, chłopie. I to trzydzieści cztery mocne wojo, nie? To nie ma żartów, stary. Ej, niemieckie wojska dalej działają, panowie. Oni tutaj okrążyli yy, dywizję aliantów. Tutaj się starają odbić, moi drodzy, te czołgi, przebić tą piechotę, ale te czołgi, no dobrze sobie radzą, ale ork im schodzi szybko. Nie wiem, czy oni to wyzwolą. Chociaż powinni. Ej, nie, dobra. Alianci ich wybili szybciej. Niemcy jadą przed siebie mocno, nie? Naprawdę mocno jadą Niemcy przed siebie. Nie wiem, czy im orga tylko wystarczy. Tak naprawdę. Dobra, to już, moi drodzy, Japonia skapitulowała, została zaanektowana dosłownie przez U S A. No i teraz Sowieci będą przejeżdżać dosłownie już yy, Deutsche, tak naprawdę. O, ale tu jest dywizji w Anglii nasrane. O Jezus. Jest przejazd. Z S R R łamie Ribbentrop-Mołotow. No i to będzie planisko puszczono agresywne. Dosłownie. Będzie totalny, totalna przejażdżka po Niemczech, sowiecka. Wyzwolenie Warszawy nawet. No to już Sowieci, panowie, się szykowali trzy lata chyba, czy cztery, jak nie więcej. To już będzie oczywiście, to będzie przejazd, przejażdżka, nie? Będzie zaraz kapik Niemców, będzie G G. Ostatnie marzenie Niemiec jeszcze w Hiszpanii, moi drodzy, zostało zrównane, nie? Jeszcze Australia, moi drodzy, z drugiej strony. Przepraszam, ja cały czas, cały czas myję, myślę, myję, Boże. Mylę Nową Zelandię z Australią. Cały czas ta Nowa Zelandia się wbija w prowincję, czeka i wychodzi. Albo przebija, albo kombinuje, tu, to, tamto. Wiesz, co chodzi? Kombinują. Sojusz się obudził. Uuu, myślałem, że to Amerykanie lecą na D-Day, ale nie wlecieli jeszcze w Europę. Co ciekawe. Myślałem, że już pójdzie desant, nie? Na Europę z drugiej strony. Jest przygotowywane, ale czy to pójdzie? Uuu, chyba czasowo im nie starczy. Tak naprawdę, żeby do Europy wjechać. Chyba Ruscy jednak Berlin szybciej zajmą. Jest wejście tutaj. Jest rozjazd. Niemcy robią kontrofensywę steinerowską. Moi drodzy, tylko że z południa, nie? O, poszedł D-Day. U K siadło D-Dayem. O Boże, Ameryka jak tu trzydzieści dwie dywizje piechoty przyprowadzi, chłopie. I osiem dywizji panzerów, to będzie rozjazd. Będzie rozjazd, nie? Będzie rozjazd. Już płyną chłopaki. Już płynie całe U K, moi drodzy, do Niemców. Uuu, Niemcy skontrowali, jest. Wrócili, węgierskie tanki. Węgierskie tanki przyjechały. Jeszcze się nie poddają, nie? Jezus, jaka bitwa tu jest, stary, przy Berlinie. dwieście damage'ów w lotnictwie. <laughs> Ale Sowieci przebici, panowie, czy to Steiner? Czy to jest kontrofensywa Steinera? Nie wiadomo, no i czy Steiner się obudził, stary. Jest desant U- United States of America. American Marines have landed in the beaches of France to make Europe free again. Wylądowali, nie? Oj, oj, panowie. Hiszpanii to już jest G G tak naprawdę. Hiszpanii to już jest G G. Zerg już będzie szedł na Paryż. Uuu, G G, panowie. Alianci wyzwalają Francję. Niemcy tutaj tankami chyba nie postrzelają, tym bardziej, że... O Jezus, stary. Ale masówka od aliantów. To jest dziki puszczony plan, nie? To jest dzi dziczysko. Dziczysko, alianci lotnictwo mają. Przez Hiszpanię jest przejechane. Włochy, spokój, kolejny desant Nowej Zelandii. Sowieci nie weszli do Berlina, co ciekawe. Jeszcze Sowiecki Sojusz nie wszedł. Zaopatrzeniowo stanął. Rumunia też się trzyma, jeszcze nie przebita przez Sowieta. Uuu, ostatnia nadzieja Niemiec została okrążona pod Paryżem. Sześć dywizji pancernych. To już mamy G G, moi drodzy. Do Berlina chyba wejdą szybciej alianci od Rusków. Takie mam jakieś przeczucie, że to alianci wjadą szybciej od ruskich, tym bardziej, że tutaj zostało wszystko cięte. Wszyściutko, wszyściutko. O mój Boże, moi drodzy, alianci będą szybciej w Berlinie od ruskich. Alianci są... O Jezus, ty, amerykańskie tanki wjadą do Berlina. Przed ruskimi jeszcze. Ale Niemcy robią kontrofensywę jeszcze. Chłopie, jeszcze Reich tutaj widzę nie zginął, nie? Jeszcze walczą chłopaki. Ciekawi mnie, czy będzie Berlin broniony. Z tego co widzę, to oj, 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 jest Berlin. Jest Berlin. Amerykanie dotarli szybciej do Berlina z Brytyjczykami od Sowieta. Sowiet tutaj front mu puścił na północy, ale się budzi, budzi się. Jest Hamburg, panowie, przejechany. Jest Hamburg, przejechany. O Jezus, dobra, to już jest G G, panowie. To już jest G G. Alianci are the winners. No i sowiecki, nie? G G, panowie. Jałta była, Holandia wielka okupuje, że tak powiem. Eee... O, G G, panowie, koniec gry. G G, moi drodzy. Nowa, wolna Europa, jak to mówią. A jeżeli wy chcecie zobaczyć więcej epizodów z Hearts of Iron cztery, to sprawdźcie ten film, bo jest naprawdę, moi drodzy, mocny. Polecam wam bardzo serdecznie. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie lajka pod filmem.